Witaj w moim filmie zwanym Życiem. Wczoraj była ważna data, ponieważ jedenastego listopad, jedenaście jedenaście, to portal do nowej rzeczywistości, nowego życia. Jesteśmy już w trakcie nowego roku numerologicznego o wibracji jeden, a wibracja ta mówi o zaczynaniu, o nowych początkach, o starcie. No i za moment wkraczamy w nowy rok kalendarzowy, no i większość z nas zapewne z tego powodu będzie sobie postanawiała nowe rzeczy. Będzie chciała wprowadzać jakieś nowe nawyki i zmiany. I oczywiście te zmiany okażą się skuteczne tylko wtedy, kiedy wejdziesz na ścieżkę zgodną z Twoim najwyższym potencjałem. Czytaj z planem duszy i typem Twojej energii. Teoretycznie Ty wiesz, jak powinnaś żyć, żeby przyciągać szczęście i obfitość, czyli żeby realizować swój najwyższy potencjał, bo Twoim prawem w tym życiu jest szczęście i obfitość. Ty to wiesz, pod warunkiem, że jesteś połączona ze swoją intuicją, ze swoim wewnętrznym głosem. Niestety, większość z nas nie jest połączona. Jesteśmy przebodźcowani, jesteśmy zaprogramowani cudzymi przekonaniami, ograniczeniami, marzeniami mm, naszych rodziców, znajomych, osób publicznych, nie wiem, innych autorytetów, tak? My często żyjemy nie swoje życie, żyjemy tak, jak inni od nas tego oczekują, jak zostaliśmy tego nauczeni. Ja też byłam w takim miejscu, ja też to przerabiałam, ja też zapomniałam, kim naprawdę jestem. I tak naprawdę pomógł mi odczyt energetyczny przypomnieć sobie. Po pierwsze, odkrył przede mną moje cienie. To znaczy obnażył wszelkie blokady, strach, lęki, których no, wstydziłam się przyznać albo bałam się przyznać przed samą sobą. Odkrył również mój blask, to znaczy moje mocne strony, moją supermoc. Dzięki niemu poczułam, w czym tkwi moja wyjątkowość, moja wartość. No i wtedy oczywiście zabiło moje serce zdecydowanie szybciej. I kiedy zaczęłam wdrażać te wszystkie rzeczy zgodne z planem duszy, to okazało się, że działania mnie energetyzują, mnie wypalają, że jestem spokojniejsza, łatwiej, przyjemniej przyciągam szczęście, obfitość. I z tego powodu chcę Tobie zaoferować również taki odczyt, żebyś mogła to sprawdzić na sobie. Pierwszy mini odczyt – praca. I tutaj skupiamy się na Twoim zawodowym, życiowym powołaniu. W ramach tego odczytu dostajesz ode mnie informacje na temat blasków i cieni Twojej energetycznej, czyli tej prawdziwej osobowości. Innymi słowy mówiąc, mocne i słabe strony. Druga kwestia. Mówię Tobie, co Ciebie karmi, w jakich warunkach wzrastasz, rozwijasz, rozkwitasz.
W jakich warunkach czujesz się po prostu swobodnie? No i do jakiej roli w społeczeństwie zostałaś powołana? Dalej idąc, poznajesz swoje talenty, dane od Boga, ale również z linii mamy i z linii taty, także możesz dowiedzieć się, co masz po tatusiu, a co masz po mamusi. I na samym końcu praca, czyli jaka praca w tym wcieleniu ma potencjał dać Tobie spełnienie i satysfakcję oraz, no umówmy się, duże pieniądze, tak? Więc no tutaj jest dość obficie. Drugi mini odczyt – pieniądze. No i tutaj skupiamy się na Twoich finansach. Dostajesz ode mnie informację, co ucieleśnić, czyli jak myśleć, jak działać, aby przyciągać duże pieniądze. Jaki sposób zarabiania może być dla Ciebie łatwy, lekki i przyjemny? Jaka dziedzina pracy może dać Tobie szansę zarabiania dużych pieniędzy? Oraz jakie masz blokady energetyczne, to znaczy karmy? Jakie błędy popełniłaś w poprzednim wcieleniu w związku z pieniędzmi i materią? Jakie błędy popełnili Twoi krewni wstępni w związku z pieniędzmi i materii? Ponieważ tak, to wszystko ma ogromne znaczenie na Twoje obecne życie. Jakie lekcje masz do przepracowania i sytuacje do rozwiązania w związku z tym wszystkim? I wszystko po to, przyczyna skutek, abyś odblokowała swój przepływ finansowy i otworzyła się na zarabianie z lekkością i łatwością dużych pieniędzy. Informacje z zakresu mini odczytu powołanie, praca oraz pieniądze odczytuję gratis, kiedy zdecydujesz się na serię spotkań jeden na jeden ze mną. Mówimy tutaj o współpracy indywidualnej, która jest dość głęboka i złożona. Ma ona za zadanie pracę nad Twoimi przekonaniami, których jesteś i nie jesteś świadoma, pracę nad Twoimi emocjami, żeby alchemizować, czyli zamieniać słabości w swoją moc, oraz sesja Q and A, w czasie której pytasz po prostu o co chcesz. Jest to seria spotkań dla osób, które szukają tego czegoś, tego, do czego zostały powołane, czegoś, co da im spełnienie i satysfakcję. Chcą sobie przypomnieć swoje prawdziwe ja, poczuć swoją wartość, pewność siebie, moc. Jeżeli jesteś zainteresowana spotkaniami, szczegóły znajdziesz w linku w opisie mojego profilu lub kiedy napiszesz do mnie wiadomość, wówczas prześlę wszelkie niezbędne informacje. Trzeci mini odczyt – miłość. I tutaj skupiamy się na relacjach romantycznych. W ramach tego odczytu przekazuję Tobie informację, kto jest Ci pisany na to wcielenie, czyli cechy partnera docelowego, tego na potencjalnego męża na przykład, do związku, tak? Przy jakim właśnie mężczyźnie będziesz w stanie realizować swój najwyższy potencjał i z kim ten związek będzie najbardziej satysfakcjonujący dla Ciebie. Dalej, jak możesz go poznać, w jakich warunkach, okolicznościach, miejscach, jaka jest siła Twojej atrakcyjności, czyli co mężczyzn do Ciebie przyciąga.
Oraz co pomoże przyciągnąć miłość do Twojego życia, czyli jakie zadania z tak zwanej miłosnej checklisty musisz wykonać, warto wykonać, aby właśnie otworzyć się na nadejście tego wyśnionego, wymarzonego, tego, do którego szybciej zabije Twoje serce. Dodatkowo przekazuję informacje na temat Twoich blokad energetycznych, czyli karm miłosnych. Mam tutaj na myśli, jakie błędy w związku z miłością i relacjami popełniłaś w poprzednim wcieleniu. Jakie błędy w związku z miłością i relacjami popełnili Twoi krewni wstępni w przeszłości, co ma dzisiaj na Ciebie ogromny wpływ. Jakie masz lekcje do przepracowania, sytuacje do rozwiązania? Jaka relacja karmiczna jest Tobie pisana, to znaczy jaka relacja ma się pojawić w Twoim życiu, możesz ją przeżyć, w niej być, która ma Ciebie przygotować na spotkanie z tym docelowym, przeznaczonym, e, po prostu wymarzonym partnerem, tak? I ta relacja ma za zadanie jednocześnie Ciebie najbardziej zranić, złamać, a z drugiej strony Ciebie najbardziej rozwinąć i nauczyć o miłości. Po to, abyś odblokowała swój przepływ miłości i otworzyła się na tego boskiego partnera docelowego. Mini odczyty wykonuję na podstawie narzędzi opartych o numerologię i astrologię wedyjską. Astrologia wedyjska jest mniej znana od tej zachodniej, ale jest, uwaga, bardziej dokładna, bardziej precyzyjna. Tak, sprawdziłam na sobie, na rodzinie, na znajomych, potwierdzam. Jeżeli chodzi o narzędzia, to korzystam z matrycy losu, kosmogramu i grafu Human Design, które opierają się o Twoją datę, godzinę i miejsce urodzenia. Mini odczyt przekazuję Tobie w formie nagrań audio w aplikacji Telegram. I do każdego mini odczytu masz prawo zadać mi trzy pytania. Specjalnie daję Tobie taką możliwość, ponieważ zdaję sobie sprawę z tego, że informacje, które Tobie przekażę, mogą być dla Ciebie nowe, irracjonalne i nie chcę Ciebie zostawić samej z tymi informacjami. Chcę, żebyś czuła moje wsparcie, żebyś mogła rozwiać swoje wątpliwości i pogłębić temat, który bardziej Ciebie interesuje. Także tak, to też jest do zrealizowania. Przypominam, że wykonuję również duży odczyt, który w swoim zakresie zawiera informacje z trzech mini odczytów, ale również dodatkowe informacje o Twojej karmie rodzicielsko-dziecięcej, o Twojej energetycznej osobowości. Na marginesie te informacje maksymalnie przydają się, kiedy prowadzisz własny biznes i chcesz prowadzić no, własną markę osobistą, marketing, sprzedaż zgodną po prostu z Twoim prawdziwym ja. Oraz informacje o tym, jakie energie mogą się dziać w Twoim życiu w najbliższych pięciu latach, to znaczy jakie sytuacje mogą się wydarzyć i w jaki sposób.
Więc zyskujesz więcej informacji, zyskujesz możliwość zadania mi większej ilości pytań, na które odpowiadam nie w aplikacji Telegram, ale na żywo, poprzez kamerkę jeden na jeden, także tak, spotykamy się tutaj. No i jak na wartość, którą Tobie oferuję, cena jest o wiele korzystniejsza, także polecam. Jeśli jesteś gotowa na podróż w głąb siebie, aby poznać swoje prawdziwe ja, swój najwyższy potencjał, by szybciej i łatwiej przyciągać szczęście i obfitość, życie marzeń, zapraszam Ciebie do umówienia się na mini odczyt lub duży odczyt. Szczegóły znajdziesz w linku w opisie na moim profilu lub kiedy napiszesz do mnie wiadomość. Wówczas prześlę Tobie wszystkie niezbędne informacje. I mam dla Ciebie niespodziankę. Z racji tego, że zbliża się Black Friday, zastanawiałam się, w jaki sposób mogę wyjść Tobie naprzeciw, żeby zachęcić Ciebie do po prostu poznawania swojego prawdziwego ja. Bo to jest de facto moją misją, tak? Chcę, żebyś po prostu połączyła się sama ze sobą i żeby to życie było dla Ciebie łatwe i przyjemne. Także postanowiłam, że daję zniżkę, promocję na cały listopad. Na moje wszystkie odczyty i na serię spotkań jeden na jeden. Także jeżeli chcesz skorzystać, chcesz po prostu ogarnąć te sprawy przed Nowym Rokiem, już teraz zacząć działać po prostu, to serdecznie Ciebie zachęcam. Tutaj informacja jedynie, że obowiązuje limit miejsc, ponieważ to są formy wsparcia indywidualne, więc nie jestem w stanie wszystkich w nieograniczony sposób mm, obsłużyć, pomóc, więc tutaj na miesiąc limit miejsc.